Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam naszych gości, przyjaciół samorządu nadarzyńskiego. Sama idea powstania basenów, proszę Państwa, to jest rok 2018 i stwierdziliśmy, że warto zainwestować pieniądze w budowę tego kompleksu basenów letnich, na który dzisiaj mieliśmy przyjemność Państwa zaprosić. Mamy obiekt, którym myślę będziemy się mogli cieszyć. Nie tylko mieszkańcy gminy Nadarzyn, ale również gmin sąsiednich, bo zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich tutaj na Strzeniówkę. Dwie plaże, plaża trawiasta, plaża piaszczysta. Oprócz tego to wszystko, co Państwo widzą i będą mieli okazję zobaczyć za chwilę. Ja chciałbym powiedzieć tylko, że do tego sukcesu, bo tak zazwyczaj jest, sukces ma wielu ojców i wiele porażka jedną matkę, ale tutaj no, nie sposób nie wymienić świętej pamięci wójta Janusza Grzyba, bo to, że mogliśmy tu wybudować obiekt, to jest jego ogromna zasługa, bo to on rozpoczął starania o przejęcie tego terenu z KOWR-u i my dopiero w 2018 roku mieliśmy z panem Andrzejem okazję podpisać umowę z KOWR-em i przejąć tereny na Strzeniówce. Tam dalej za plażą piaszczystą już jest wybudowany mini park oraz plac zabaw dla dzieci. Też bardzo ładne dwie inwestycje, które na pewno cieszą już w tej chwili naszych najmłodszych. Człowiek, który to wszystko trzymał w garści, czyli wykonawcę, wszystkie pozwolenia, no, nas w urzędzie, mnie, pani Ania Gutowska, kierownik referatu inwestycji Urzędu Gminy Nadarzyn. Aniu, w podziękowaniu za zaangażowanie, trud włożony w budowę basenów letnich na Strzeniówce z życzeniami wszelkiej pomyślności i wielu udanych inwestycji. Jeżeli już mówimy o człowieku, który tutaj dołożył dużo od siebie, to nie sposób nie wspomnieć o Tomku Muchalskim. Tomku, pozwól. W podziękowaniu za zaangażowanie, koordynację budowy basenów letnich. On tutaj najwięcej się napilnował, naciskał. Dziękuję bardzo. Prawa ręka Ani, Robert Kowalik. Mówią, że jest szybki, ale nie wierzcie w to, naprawdę. <laughs> Ale dokładnie. Inspektor do spraw inwestycji Urzędu Gminy. Nic bez nas, bez ciebie. Marcin Rybicki, kierownik obiektu. Prosimy bardzo. No, nikt inny, tylko człowiek o takim nazwisku może być kierownikiem obiektów basenów letnich i który może to akwarium tak naprawdę ogarnąć. Ale poczekaj jeszcze, Marcin, mam dla ciebie swoją, że tak powiem.
Pamiątkę. Co prawda miało być kapitan ryba, ogarniam to akwarium, ale zostało tylko Marcin.
Po pierwsze, jesteśmy dumni jako powiat, że w powiecie pruszkowskim, w gminie Nadarzyn powstał tak wspaniały obiekt. Wielki sukces tego przedsięwzięcia, szybka decyzja, szybka realizacja i w punkt, jeśli chodzi o potrzeby społeczne. W tej chwili mieszkańcy całego powiatu, całego Mazowsza szukają miejsca, gdzie można by przetrwać najbliższy gorący weekend, i wy już to macie.